Fragment książki Dormitria, Kraina Snów. Opowiadanie Atlas Drzew. Po kilku godzinach marszu Petrichor zaprowadził dziewczynkę nad turkusowe jezioro, gdzie przeszli po wąskiej kładce na kamienistą wysepkę. Usiedli na niej pod ogromnym drzewem przypominającym wierzbę. Gdy się tam zatrzymali, czuli się już jak starzy przyjaciele, którzy wiedzą o sobie prawie wszystko. Ania pomyślała, że widocznie Petrichor jest jedną z tych bratnich dusz, o których czasem piszą w książkach. Bratnia dusza to ktoś, kogo spotykasz i od razu wiesz, że będziecie się przyjaźnić po wieczne czasy, bo jesteście jak, no właśnie, jak bratnie dusze. Ania miała wielkie szczęście. Skończyła dopiero 9 lat, a znalazła już dwoje prawdziwych przyjaciół. Najpierw Nelę, a teraz tego niezwykłego chłopca. To jedna z najpiękniejszych wierzb parasolowych, jakie znam. Nosi imię Sela i ma tysiące lat. Kiedy wyciągam flet i gram, ona śpiewa, a rozlegająca się pieśń przenika cały las. Czasami dociera nawet do waszego świata, lecz mało kto ją słyszy, powiedział chłopiec.